Znajdujemy się w zabytkowych wnętrzach byłego klasztoru kamedulskiego. Kameduli tutaj przebywali przez ponad dwieście trzydzieści lat. Obecnie jest Dom Pracy Twórczej w Wigrach. Bardzo się cieszę, że impreza Zajazd Bardów od pewnego czasu przyjęła wędrowny charakter. Dzięki temu, dzięki Adamowi Andryszczykowi możemy ją gościć w tym roku w Domu Pracy Twórczej w Wigrach. Ja ze swojej strony życzę Państwu wspaniałej zabawy. Jest to ostatni weekend karnawału, także myślę, że spędzą go Państwo przyjemnie i miło. I teraz chyba po raz siódmy na Zajeździe Bardów powita Państwa Adam Andryszczyk, autor, inicjator tej imprezy. Dziękuję bardzo.
Bardzo mocno chcę podkreślić, że dzięki gościnności całego Domu Pracy Twórczej w Wigrach, pani dyrektor i jej ekipy i pracowników, możemy utrzymać ciągłość imprezy, która nazywa się Zajazd Bardów, ponieważ odbywała się ona już i w Gołdapi, i w Kowalach Oleckich. Dziś zmiana nastąpiła nie tylko miejsca, ale też i województwa. Kto wie, w jakim kierunku to zmierza. Niemniej bardzo miło jest mi widzieć na tej sali twarze, które i czynnie współtworzyły całą historię Zajazdu Bardów, bo i w Kowalach Oleckich. Widzę też ludzi, którzy zasiadali na widowni na Zajeździe Bardów w Gołdapi. Za chwilę przed Państwem pierwszy laureat konkursu O Ślad i w tym roku nie było wątpliwości, kogo do nas zaprosić jako tych laureatów.
W ocenie tego, czy zostawiamy ślad, czy nie, to, to tak naprawdę mają znaczenie wspomnienia innych ludzi i to, co inni ludzie mówią o tym i czy zauważają ślad. Ja jestem przekonany, że każdy zostawia ślad tak naprawdę i nie wiem, jakkolwiek to banalnie, patetycznie brzmi, to tak jest. I tak naprawdę wszyscy jesteśmy, można parafrazować, trawestować jakąś tam poetycką przepowiednię. Wszyscy jesteśmy zbudowani może nie tyle do końca zawsze z ran, co ze śladów różnych ludzi, różnych wspomnień. I, i czasami nawet budujemy siebie sami po, pomalutku z różnych naszych własnych śladów. Nawet nie utożsamia, nie wiemy do końca, nie utożsamiamy y, się z tym, co budujemy i, i raptem inni nas o tym informują.
Dotykam dachów z miejsca siedzenia, chociaż się w oczach światło wykrusza. I cała pamięć idzie na przemiał, jedyna, którą się jeszcze rusza. Tym lewym śmiewym i prawym łzawym dotykam dachów życiem na przemian. Śmiertelnie mnie zaskakują sprawy ciut poważniejsze niż punkt widzenia. Miłość się czasem zamyka drzwiami. Dachem zamyka się bliżej nieba. Coś nie domknęło się między nami, czego się skończyć ze sobą nie da. Dotykam dachów z miejsca marzenia o sprawach z szeptów, sprawach z pogłosów, tylko tych obcych spraw z przemilczenia nigdy do końca dotknąć nie sposób. Bezruch. Ćwiczenie dla porzuconych, żeby czymkolwiek obrosło serce. Miłość ma czasem sklejone strony, których nie warto czytać na szczęście. Dach to w rozpaczy jest jakaś droga. Wiesz, można wyprawiać z nią prawie wszystko, zajrzeć w horyzont, wspiąć się i schować. Tylko nie można spaść z niej za nisko. Także przekonuje mnie ta twoja przejrzystość i nietrwałość pamięci, stary.
Głos niewiadomy przeciął ciszę. Ktoś szepnął pisz, więc siadam i piszę. Horyzont dogasa zmierzchem zza okien, patrzę, widzę na wpół martwym okiem, że świat znowu się zmienia. Na stole kartka, na kartce życzenia. Pozdrawiasz gorąco z gorących krain, pierwsza litera twojego imienia. Serduszko, a za nim motyl perskich tkanin. Godny ten motyw perskich tkanin, godny ten motyw. Stłukłem lustro, bo nigdy nie kłamie, prócz tego za oknem jest świat inny jeszcze, którym wędrujesz z pamięci w niepamięć i jak horyzont dogasasz zmierzchem, którym wędrujesz z pamięci w niepamięć. I jak horyzont dogasasz zmierzchem.
A tutaj ziemia wolniej się kręci. Horyzont dogasa zmierzchem zza okien. Ciszą zatykam usta pamięci. Niech milczy, niech poi się mrokiem. Stukłem lustro, bo nigdy nie kłamie, prócz tego za oknem jest świat inny jeszcze, którym wędrujesz z pamięci w niepamięć. I jak horyzont dogasasz zmierzchem, którym wędrujesz z pamięci w niepamięć. I jak horyzont dogasasz zmierzchem.
Moim zdaniem bardem się bywa, a kto na przykład na, na zawsze chciałby zostać bardem, to zapomina, że w którymś momencie trzeba zejść ze scenki i tak naprawdę robi samemu sobie psikus. Więc tak naprawdę jaką osobowość ma bard, tak jak każdy dobry człowiek normalny, powinien być wrażliwy. Ale z drugiej strony ten idealizm się ciągle zapętla, bo tak naprawdę bardzo wielu bardów to, to mali przestraszeni ludzie, pełni kompleksów, co wychodzi często. I wystarczy przyjechać i wyrywkowo zobaczyć takie jedno spotkanie, czy tutaj, czy gdzie indziej. I to mi się zawsze z egzaminami do wyższych czy niższych szkół kojarzyło i, i różnymi ocenami jury, że to wszystko jest takie predestynacyjne tak naprawdę i nie zależy od niczego. Zależy od nastroju, zależy od jakiegoś porozumienia, od jakiejś sympatii, od emocji. I czasami bard jest po prostu śmiesznym, zastraszonym człowiekiem. Na szczęście bywa, no bo każdemu trzeba dać szansę.
Ja niewiele mogę dodać, poza tym oczywiście, że zgadzam się z Piotrem. I co mnie uderzyło w, w tym, co powiedziałeś, że bardem się bywa po prostu. Czasem się bywa, a, a na co dzień jest się zwykłym człowiekiem. Z upadkami, z, z, z chwilami wzniosłymi.
I z małością.
Przede wszystkim, tak.
Kiedy jedno nie trafi na drugie, nie pamięta, jak do tego doszło. Zostaje życie za głośne, za długie i pretensje, że serce poniosło. Kiedy jedno się ślepo zapatrzy i odnajdzie w drugim początek i kres, to tak tęskni zapomnieć i ślad zatrzeć. Bo być nie ma dla kogo, a jest.
Bo gdy życie na jedno powróży, wczyta w serce się, w ręce i w fusy, to choć całą nadzieję da zużyć, nikt nie musi go kochać. Nie musi. Kiedy drugie przeżyje jak chwilą spokój, który w nas trwale zapruszy, to nie uzna nam tego za miłość, choć to każe bez celu się włóczyć. Kiedy drugie się nami posłuży, naszą ciszą i ciałem, i śmiechem, jak zabawą, przygodą bez dłużyzn, to się wszystko wydaje dalekie. Bo gdy życie na jedno powróży, wczyta w serce się, w ręce i w fusy, to choć całą nadzieję da zużyć, nikt nie musi go kochać. Nie musi.
Nie całkiem prawdziwa piosenka. Gdy cień porzucę na moście, ślady butów na śniegu, zagubię się gdzieś w kącie światu na przekór, w mirażu słów, w dotyku nocy śmieje się czas jak wróg z naszej niemocy od lat, od lat. W przestrzeni rąk zasnutym mgłą wiejski obrazek, dziewczęcy głos w krzywym zwierciadle gwiazd, choć jak palec sam zdobędę świat. W przestrzeni rąk zasnutym mgłą wiejski obrazek, dziewczęcy głos w krzywym zwierciadle gwiazd, choć jak palec sam zdobędę świat.
Tak naprawdę Zajazd Bardów powstał z, z mojej potrzeby, ponieważ ja sam jestem bardem i przez wiele lat występowałem na scenie i tak jakby wiedziałem, czego artystom brakuje na takich imprezach. A więc y, impreza powstała tak naprawdę dla artystów, nie dla odbiorców. Moją ideą było zapraszanie moich znajomych z kręgu piosenki autorskiej i zapewnienie im jak najlepszych warunków, nawet niekoniecznie finansowych, bo przyjeżdżają naprawdę po bardzo znajomościowych stawkach, ale warunków takich przyjacielskich, towarzyskich, żeby mogli dobrze się poczuć, dobrze się wyspać, spotkać się ze znajomymi, pobawić, pośpiewać i stworzyć przyjemną atmosferę, po prostu być.
Proszę bądź kochana, mów do mnie, mów, spojrzeniem słów, z wykresu dłoni wyczytam cię, słowami bez słów w niewysłowieniu. Gdy jesteś wśród spraw nieważnych tak, jak choćby ta poranna mgła, nie zagubię już smaku tych dwóch słów, choćby w najciemniejszym niedocienieniu.
Proszę bądź kochana, mów do mnie, mów w niewysłowieniu.
Tak naprawdę jeszcze w średniowieczu bard był taką kroniką, no może kroniką wędrującą. Dzisiaj są kroniki filmowe, telewizyjne, internetowe. Natomiast taki bard wędrował po świecie, oglądał rzeczywistość, doświadczał i potem układał o tym pieśni i śpiewał. Śpiewał te pieśni już w innych miastach, w innych miejscach, tak jakby opowiadał dzieje i historie, które działy się w, w innej rzeczywistości. Więc był takim kronikarzem de facto, ale to było kiedyś. Dziś tak jakby została tylko część tamtej misji, czyli jest to nadal twórca, który sam ogląda świat, ogląda rzeczywistość i ją tak jakby zapisuje w formie piosenek, które sam wykonuje. Natomiast z tym wędrowaniem to już może jest troszeczkę inaczej i, i, i z tą nośnością wiedzy, dlatego że dzisiaj tak naprawdę to głównym nośnikiem wiedzy, wydaje mi się, jest wcale nie telewizja, ale internet.
Nie dobiegnę już do końca, dziś za bardzo braknie tchu. Może kiedyś bliżej słońca będę znów. Oczy ciągle niewyspane nie chcą czytać twoich słów. Kot się mości na kolanach, wieczór znów. Nie chodź więcej tamtą drogą, bo za wzgórzem gęsty las. Może inni ci pomogą wstrzymać czas. W oczach kurz, więc je zmruż. Przede mną tajemność, pora snu. Pająk wspina się z mozołem, bo zakończył dzienny łów. Fotel zgarbił się za stołem, wieczór znów. Nie dotańczę już do rana, bo za późno wstanie dzień. Na pająka sieć porwaną pada cień. Nie chodź więcej tamtą drogą, bo za wzgórzem gęsty las. Może inni ci pomogą wstrzymać czas. W oczach kurz, więc je zmruż. Przede mną tajemność, pora snu.
Tak nawiążę do tego, co ja robię, to ja jestem bardem, jestem jakby takim robakiem w stosunku do tych wielkich poetów. Ja się nie czuję poetą, ja się czuję tym, który poprzez słowa, które przez innych mogą być odbierane jako poetyckie, jestem tym, który, bo ja wiem, wyraża własne emocje, opowiada o swoich przeżyciach, stara się nawiązać kontakt z innymi, ale to jest sposób nawiązywania kontaktu. No on bywa poezją, ale pewne miejsca na pewno temu, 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 temu sprzyjają. No, tutaj to miejsce, te Wigry, no ja je pamiętam sprzed, sprzed lat ponad pięćdziesięciu, kiedy tu jeszcze nie było dróg, kiedy tutaj jeszcze nie było tego wszystkiego, co jest dzisiaj. Na pewno są miejsca, które pomagają temu, żeby być poetą, żeby, żeby pró- próbować być, trudno powiedzieć, że artystą, ale jakby próbować przekraczać samego siebie. No.
Poszła do kina z nim nie przypadkiem. Choć on miał syna i włosy rzadkie, chociaż przeklinał, zarabiał w kratkę. Poszła do kina z nim nie przypadkiem.